All right. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć dziewczyny.
Cześć, cześć, Asia.
Izabela, bardzo mi miło.
Dzień.
Izabela,
Cześć, Marta. Bardzo miło.
udało się wam troszkę wypocząć?
Troszeczkę, ale nie narzekamy. Przyjechaliśmy ze Stanów. Mamy troszkę jetlag, chociaż ja, ale no w gorszych sytuacjach są ludzie, to nie jesteśmy tutaj, żeby narzekać.
No.
W jakich miejscach będziecie chciały udzielić wsparcia i pomocy?
Znaczy idziemy do szkoły, do dzieci, też do przedszkola, do schroniska, do fundacjach.
I do schroniska.
No to dzisiaj bardzo intensywny dzień.
Bardzo intensywny dzień, ale się cieszymy, że jesteśmy.
Tak.
Nie ma na razie jeszcze deszczu, bo miał dzisiaj deszcz padać, so wszystko na pozytywne.
<laughs> Dzięki Bogu.
Joanna Krupa i jej siostra Marta na co dzień mieszkają w Los Angeles w Stanach Zjednoczonych. Pokonały setki kilometrów, by wesprzeć uchodźców, którzy przyjechali do Przemyśla z ogarniętej wojną Ukrainy. W pierwszej kolejności siostry odwiedziły przedszkole, by obdarować najmłodszych.
Tu jest nasza grupa, to są dzieci 3-letnie, 4- i 5-latki, a nawet i 2,5-latki.
No,
Teraz nam doszły właśnie dzieci, które przyjechały z Ukrainy.
jakie śliczne.
To nasz Danyłko przyjechał.
Cześć.
To nasza Adrianka przyjechała.
To Adrianka, tak.
I to nasza Dzwinka przyjechała. To są dzieci, które doszły do nas.
Tutaj mamy dla was malutkie prezenciki. Proszę bardzo, misiu. Te dzieci wyszły z tragicznej sytuacji, przyjeżdżają do miejsca, nie każdy mówi po im języku. To na pewno jest trauma dla każdego dziecka i właśnie ta akcja Misiu, chcieliśmy właśnie przynieść im te misie, żeby chociaż na moment, żeby się uśmiechnęli, żeby zobaczyli, że ludzie przychodzą, dbają to, co się dzieje, że chcą być dla nich, chcą ich przytulić, chcą im dać nie tylko miłość, ale też taką pozytywną energię, że wszystko będzie okej, żeby się czuli pewnie, że tutaj nic im się nie stanie.
Dzwinka dopiero do nas przyjechała.
Tak.
Tydzień jest u nas.
No.
Także to niektóre jeszcze płaczą, tak jak Adrianka, jeszcze się tak adoptują.
No, to takie zmiany.
Danyłko to takie zmiana otoczenia. Do Danyłka mama mówiła, że po prostu te sygnały, te wszystkie te syreny, on nie mógł spać, on się budził i dlatego postanowili, że jednak będą, że muszą wyjechać, tak?
Strasznie że musi wyjechać. No. Wiem, że to jest mały taki gesture, ale ja mam córeczkę prawie 2,5 roku i wiem, jak ona kocha nawet obojętnie co jej się da, ona ma uśmiech na twarzy i ojej, jak, wiesz, i się z tego cieszy. I właśnie o to chodziło, żeby na ten moment zapomnieli, co się dzieje, żebyś mieli uśmiech na buzi. To wszystko twoje? Tak sobie otworzyłaś? To nie twoje? Nie otworzyć ci krakersy?
Jak patrzysz teraz na matki z dziećmi, które opuszczają Ukrainę, jak ty to teraz odbierasz? Sama od niedawna jesteś mamą.
Tak.
Czy ta sytuacja z twojego prywatnego życia coś zmienia w postrzeganiu tego, co się dzieje na świecie teraz?
No, <laughs> znaczy zawsze miałam do dzieci emocje, zawsze, zawsze byłam sensitive, ale teraz no, <laughs> niełatwa sytuacja. Znaczy te wideo, jak rodzice się żegnali, matka z ojcem i dzieckiem, że
Jak rodziny się rozłączały.
uderza serce.